Cześć, jestem Marcin, zwany też jako Filek, a na dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o różnicach między kartą SIM, taką fizyczną, a eSIM, który nadal jest dosyć nową usługą, jeśli chodzi o nasz polski rynek. Czym różni się karta fizyczna od eSIM-u? No właśnie różni się tym, że nie istnieje fizycznie, po prostu. Instaluje się ją na telefonie w sposób elektroniczny, najczęściej skanując jakiś kod QR wygenerowany na przykład na stronie operatora, czy też w salonie u operatora. I bajer cały właśnie polega na tym, że nic nie trzeba wkładać do samego telefonu. Na przykład iPhony wyprodukowane w USA mają już tylko eSIM, nie mają tej fizycznej tacki, które mają europejskie wersje tych telefonów. Przyjrzyjmy się, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o eSIM w Polsce. Ja skupię się na czterech wiodących operatorach, czyli Orange, T-Mobile, Plus i Play. Nie będę już wchodził w te takie jakby głębsze sprawy, jeśli chodzi o dodatkowych operatorów, jak New Mobile Plus i tak dalej, i tak dalej, bo ich trochę jest. Skupię się na tych konkretnie czterech podstawowych. Sama idea eSIM-u jest bardzo fajna. Problem w tym, że operatorzy różnie to sobie wdrażają, bo brak konieczności fizycznej karty SIM to jest jedno, ale jeszcze jest druga fajna rzecz. Jeśli jedziecie za granicę, są aplikacje, które za jakąś tam opłatą pozwalają tymczasowo zainstalować kartę eSIM z danego kraju, żeby korzystać sobie z internetu w danym kraju i to jest fajne, sama możliwość instalacji takiej karty w telefonie. Natomiast jak to się ma w Polsce i czy jest sens instalować kartę SIM zamiast fizycznej? Przyjrzyjmy się. To, na co przede wszystkim należy zwrócić uwagę, to oczywiście oprócz tego, że po prostu ta karta zastępuje fizyczną, to są dwa dodatkowe aspekty. Mianowicie, po pierwsze, czy operator pozwala wygenerować dodatkowe karty eSIM podpięte pod ten sam numer telefonu, które możemy na przykład sobie doinstalować do zegarka, do tableta. Rozumiecie, mamy ten sam numer, a każde z urządzeń korzysta ze swojej jakby karty i to jest fajne. To po pierwsze, a po drugie, czy operator pozwala na swobodne przenoszenie karty SIM z jednego urządzenia na drugie, na przykład w momencie, gdy zakupimy nowy sprzęt. I czy jest to wtedy procedura skomplikowana, czy nie. Dodajmy, że tak fizycznie to ona nie tyle jest przenoszona, co po prostu unieważnia się tamtą, a generuje się nową, ale też nie każdy operator to umożliwia w sposób taki samodzielny, bez konieczności wizyty w salonie. No i jest jeszcze jeden powód, o którym jakby nie wspomniałem, natomiast nie chciałbym tutaj jakoś się mądrzyć, mianowicie słyszałem opinię, że w przypadku kradzieży telefonu, no karta eSIM jest jakby wbudowana w telefon, także nie można jej tak o sobie podmienić jak fizyczną, natomiast Słyszałem skrajne opinie na ten temat. Jedne, że to coś pomaga w odzyskaniu telefonu, inne, że to nie pomaga. Na szczęście jak do tej pory nie musiałem tego sprawdzać i mam nadzieję, że nigdy nie będę musiał. Natomiast jeżeli oglądają ten materiał osoby, które zajmują się serwisowaniem urządzeń i mają większą wiedzę na temat tego typu zagadnień jak kradzież telefonu z kartą SIM zwykłą a eSIM-em, to bardzo proszę, wypowiedz się w komentarzu, chętnie przeczytam tą informację od Ciebie. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda u naszych czterech operatorów. Będę bazować na informacjach, które uzyskałem w samych salonach u operatora, ale także wesprę się informacjami na stronach internetowych danych operatorów. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że u każdego z tej czwórki, u każdego z tych czterech operatorów możemy aktywować swoją kartę eSIM z fizycznej w zasadzie online na serwisach internetowych tych operatorów, czy też na aplikacji mobilnych. Inaczej ma się kwestia, jeśli chodzi o dodatkowe karty eSIM pod tym samym numerem i jeśli chodzi o zmiany urządzenia. Różna też jest liczba i rodzaj wspieranych urządzeń u poszczególnych operatorów, więc zawsze sobie sprawdźcie, czy dany operator wspiera konkretnie wasz zegarek, wasz tablet, no oraz oczywiście wasz telefon. Zacznijmy od Orange. Orange wygląda nieźle, bo oprócz oczywiście podstawowych funkcjonalności, jaką jest w ogóle posiadanie eSIM-u, no to ma właśnie dodatkowe rzeczy jak Extra eSIM, oni to nazywają. I polega to właśnie na tym, że instalujecie sobie dodatkowe karty SIM w tablecie, w zegarku swoim i to jest podpięte pod ten sam numer, co jest bardzo fajne i bardzo użyteczne. Oczywiście jest to usługa płatna na dzień nagrywania tego materiału, co jest istotne, bo to wszystko może się zmienić, podkreślam. Cały czas mówimy o ofercie na dzień nagrywania tego materiału. Także w tej chwili na Orange'u jest coś takiego jak Extra SIM, dodatkowe karty SIM pod tym samym numerem telefonu za dodatkową opłatą. Jest wada tego rozwiązania, mianowicie Extra SIM nie działa w roamingu, czyli za granicą to sobie jakby nie będzie do końca radziło. Piszą na stronie Orange, żeby sobie na przykład po Bluetoothu wtedy podłączyć to urządzenie do telefonu, bo podkreślam, chodzi o Extra eSIM, czyli o dodatkowe. Podstawowa karta eSIM na telefonie będzie działać za granicą, jak normalna karta fizyczna, ona ją w pełni zastępuje. Natomiast Extra eSIM na dodatkowe urządzenia według informacji od Orange nie będą działać w tej chwili za granicą, w roamingu po prostu. Jeśli chodzi o przenoszalność czy też generowanie nowych kart w przypadku zmiany urządzenia, robicie to przez serwis internetowy i Orange wypada generalnie nieźle. W T-Mobile sytuacja wygląda dość podobnie, chociaż ich opis oferty jest trochę taki mało intuicyjny. Oni rozróżniają eSIM jako eSIM po prostu zastępstwo karty fizycznej, natomiast ta druga usługa, jeśli chodzi o wiele kart eSIM na wiele urządzeń pod jednym numerem, nazywają to jako multiSIM. Oczywiście też to jest usługa płatna i należy się zapoznać, w jakiej ofercie jest dostępna i na jakich urządzeniach działa. Jeśli chodzi o kwestię generowania nowych kart, przenoszenia w sensie zmiany urządzenia, Oczywiście wszystko online da się zrobić i generalnie wydaje się to też wyglądać nieźle. Plus. Tutaj sytuacja wygląda trochę gorzej. W Plusie również można dopisać sobie kartę eSIM do na przykład zegarka, ale nie jest to już pod jednym numerem. W przypadku Plusa trzeba sobie generować osobne numery, a więc osobno je utrzymywać, co jest dużą wadą i dużym ograniczeniem. Mnie by to osobiście odrzuciło, jeżeli miałbym zegarek w eSIM-ie. No nie mam to akurat, powiedzmy, nie mam problemu, ale nie rozumiem takiego podejścia. Nie wiem, czy to wynika z jakichś ograniczeń technicznych, czy nie. Na chwilę nagrywania tego filmu nie widzę informacji, żeby to był ten sam numer. Niestety trzeba sobie generować nowe numery i osobno to utrzymywać. Jeśli chodzi o kupno nowego telefonu, da się to normalnie zrobić w serwisie internetowym operatora. Play. No i tutaj sytuacja wygląda najgorzej. Jako abonent tego operatora testowałem sobie ich usługi również pod tym kątem. No eSIM tutaj wygląda po prostu tak, że zastępuje kartę fizyczną. Koniec. Nie ma żadnego eSIM-u pod zegarki, pod inne urządzenia, nic sobie nie przypniemy. Jeśli mowa o na przykład właśnie wiele kart eSIM pod jednym numerem, no nie ma nic, po prostu jest tylko karta fizyczna zastępowana eSIM-em. Dodajmy, że jeżeli kupimy sobie, nie wiem, nowy telefon, to eSIM-u nie przeniesiemy, czy też nie wygenerujemy sobie samodzielnie jak u pozostałych operatorów. Trzeba iść po prostu do salonu i całą procedurę tam przeprowadzać, co osobiście uważam, że jest pomysłem po prostu poronionym. Dlatego w przypadku Play, jako że mam, no to jest mój operator, postanowiłem, że zostaję na karcie fizycznej, bo jeżeli sobie zmienię kiedyś telefon, to łatwo będzie mi przenieść kartę fizyczną do innego telefonu, o ile się będzie dało, niż łazić po salonach i czekać na aktywację. Dla mnie to jest po prostu, no w Playu to zrobili bez sensu. Cytując pracownika Play w salonie, powiedział, że eSIM w Play jest usługą bezużyteczną i nie ma żadnego sensu. Play, proszę nie pozywajcie mnie, to słowo waszego pracownika. Co dalej? Ja myślę, że z czasem będzie coraz lepiej i finalnie oferty eSIM-owe naszych wszystkich operatorów zrównają się. Przynajmniej chcę w to wierzyć, że tak właśnie będzie lub przynajmniej rynek wymusi taką zmianę. Zatem, zanim przejdziecie na eSIM lub zmienicie operatora, sprawdźcie, czy dany operator oferuje usługi, których potrzebujecie, czy u danego operatora eSIM będzie działać na urządzeniach, które macie lub które zamierzacie nabyć, bo to jest istotne, nie u każdego wszystko będzie śmigać. Natomiast warto wybierać telefony, które eSIM obsługują, nawet jeżeli nie będziecie z tego początkowo korzystać, bo otwiera Wam to drogę do tego, co powiedziałem wcześniej, czyli korzystania z aplikacji do generowania kart eSIM na internet, jeśli jesteście za granicą. Tam to jest rzecz bardzo fajna i na pewno się może Wam przydać, zwłaszcza jeżeli będziecie w kraju pozaunijnym. To wszystko. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.